Jest.
Marcinie, czy w Polsce w dwa tysiące dwudziestym piątym roku łatwo kupić mieszkanie?
Mhm.
Czy to jest w ogóle wykonalne?
Ciężko, ciężko, no nie ma szans.
Ludzie, którzy się wypowiadają w telewizji, w szeroko pojętej przestrzeni publicznej, twierdzą, że powinienem te pieniądze mieć, że ja już powinienem mieć na studiach odłożone i to jest w ogóle moja wina, że ja nie kupiłem wtedy tego mieszkania, nie?
Mhm, mhm. To słyszałem.
Bo jakbym wiedział, to ten, a teraz wiadomo, kredycik. Czy te ceny rzeczywiście są zawyżone? Ja uważam, że są, nie? Ja uważam, że są. No powiedzmy sobie, ciężko jest mieć zdolność w wieku dwudziestu paru lat, aczkolwiek rata takiego kredytu, no to to jest cztery tysiące czterysta złotych mniej więcej. Tak przynajmniej usłyszałem od pani. No i zapytałem się pani, czy w tej cenie po prostu są jakieś bony na chleb. Tak, i my uczciwie pracując nie jesteśmy w stanie dogonić ich, no bo to jest oczywiście logiczne i typowo gospodarczy mechanizm, tak, że jak oni mają dwa, trzy, cztery mieszkania, no to oni zarabiają pasywnie, no i w pewnym momencie zarabiają twoją pensję, a ty się nie jesteś w stanie rozdwoić i pójść do innej pracy, tak?
Ktoś będzie chętny. Tak. Dokładnie. Chodziło mi o to, czy warto z nich korzystać.
Nie warto. Nie warto.
Co, dużo prowizji biorą, czy co?
Nie ma na rynku nieruchomości większych pasożytów niż ci ludzie. Nie ma, po prostu nie ma. Ta jego marża jest wliczona do tej ceny mieszkania, czyli ta cena jest sztucznie zawyżona przez tą jego marżę. I w momencie, kiedy on was zabiera na mieszkanie, to on reprezentuje interes dewelopera. Ci ludzie są zazwyczaj ze sobą dogadani. I wyobraźcie sobie, że on nie ponosi odpowiedzialności za to, że jeżeli wy to mieszkanie od niego kupicie i okaże się, że są potem jakieś usterki w tym mieszkaniu, to ten człowiek jego nie ma.
Okej. Mhm.
Z jednej strony ci ludzie niby mają tobie pomóc znaleźć mieszkanie, ale tak naprawdę nie. Ich właściwym interesem jest tobie to mieszkanie wcisnąć. To jest człowiek, który jest, zarabia z tego, że sprzeda dużo mieszkań w danym tygodniu, albo po prostu wynajmie dużo mieszkań. Tak? On się nie... Interes konsumenta.
Czyli zdziera, zdziera kasę jeszcze dodatkowo z ciebie.
Tak, zdziera kasę i, i on jest całkowicie zbędny w tym mechanizmie. No, kiedyś ten zawód był zawodem regulowanym i żeby być pośrednikiem nieruchomości trzeba było zdać państwowy egzamin i mieć licencję.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dzisiaj może być nim każdy.
Płacisz dodatkowo gościowi za to, że on ci leje wodę. No.